Miejsca jego pochówku. Osiem lat rozdrapywanego bólu osiąga dzisiaj swoje apogeum. Szczątki naszego brata, mówiąc brata, mówię to w takim ujęciu biblijnym. Jesteśmy tutaj braćmi i siostrami. Ale szczątki naszego brata Arama, który zginął w tragicznej katastrofie pod Smoleńskiem, są teraz wykopywane z grobu. Z ziemskiego miejsca jego wiecznego odpocznienia. Nasza obecność tutaj to wyraz sprzeciwu na ten bezduszny, bezsensowny, barbarzyński akt. Wprowadza nas tutaj gniew. Jak pisał Herbert w przesłaniu do kobietą, a gniew twój bezsilny będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżania i bitych. Tak. Tak. Nasz gniew jest jak ocean. Tak, jesteśmy poniżani i bici. Dzisiaj jesteśmy wobec tego aktu barbarzyństwa bezsilni. Dzisiaj. Bo przywołując tutaj esej, esej Wacława Hawła, Siła bezsilnych, wiemy, że ta bezsilność daje nam siłę. Nam, ale myślę, że co ważniejsze, naszym dzieciom, które bardzo pięknie dzisiaj napisały o tym wydarzeniu, o tym, w czym biorą udział. Dziękuję wam wielkie. Ale mówiąc o tej sile bezsilnych, chcemy zaręczyć również tych panów, którzy są po drugiej stronie tych autobusów. Nie personalnie, że te autobusy nie przysłonią waszych czynów. To jest wasza noc. Ta noc nie przysłoni waszych czynów. Ta noc nie przysłoni waszych twarzy. My będziemy pamiętać. Będziemy pamiętać. Ja chciałam też powiedzieć teraz, na początku, że mimo naszego bólu, mimo gniewu, jest piękno tego wieczoru. Jest piękno tego wieczoru. To jest wasza obecność tutaj. To jest wasze z nami współodczuwanie. To jest wasza solidarność. I za nią dziękuję.
Słowo ma biskup Rafał Kobieta.
Dobry wieczór. Nie jest dobry, ale Szanowni Państwo, przyjaciele, dziękujemy, że jesteście w tym trudnym dla nas momencie z nami. Za chwilę prokuratura będzie nadzorować ekshumację Arama. Ekshumację, która jest nie tylko niepotrzebna, nie tylko, że jest okrutna, według dość zgodnej opinii wielu prawników ona jest niepraworządna. I dlatego wasza obecność ma znaczenie, bo na niepraworządne decyzje, które tak głęboko ranią i są tak niesprawiedliwe, nie powinno być w Polsce miejsca i mam nadzieję, że w przyszłości ta sprawa zostanie wyjaśniona, bo przecież rodzina zażalała kolejną decyzję prokuratury, a zgodnie z prawem, zgodnie z polską konstytucją, z artykułem siedemdziesiątym siódmym, żadna ustawa nie może ograniczać człowiekowi, obywatelowi prawa do sądu. Wtedy, kiedy czuje się pokrzywdzony w swych prawach i wolnościach. Tak jest w tym przypadku. I to zauważył Sąd Okręgowy w Warszawie, który na zażalenie rodziny, na decyzję ekshumacji zwrócił się do Trybunału Konstytucyjnego z zapytaniem prawnym, co jest wyższą wartością w prawie? Czy ustawa, która daje narzędzie w postaci ekshumacji, czy konstytucja, która chroni prawa rodziny i do sądu, i do godnego przeżywania tak trudnych chwil. Wiemy, że Trybunał w tej chwili jest sparaliżowany i od roku w tej sprawie nie zabrał głosu, mimo że w wielu innych sprawach, wtedy kiedy władzy zależało na jakimś szybkim efekcie, w ciągu trzech miesięcy Trybunał wydawał orzeczenia. W tej sprawie nie wydał, ale prokuratura powinna poczekać na rozstrzygnięcie sądu, a nie zrobiła tego. Motywowana politycznie nie poczekała na rozstrzygnięcia również innych instytucji, jak Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i Obywatela. Potępiamy tą decyzję i jak wspominała wcześniej Bożena, my będziemy pamiętać, jeżeli nie my, to nasze dzieci, ale do tej sprawy trzeba będzie kiedyś wrócić, bo to, te, ta, ta decyzja motywowana politycznie po prostu nie jest praworządna. Jeszcze raz w imieniu rodziny dziękuję, że jesteście z nami i mam nadzieję, że będziecie w przyszłości, bo to pewnie dopiero początek tej trudnej historii. Dziękuję bardzo.
Bardzo prosimy Aleksandra Hala o kilka słów.
Trudno dosyć mówić po tym, co powiedziała Bożena, ale mówiła, żeby przypomnieć sylwetkę naszego przyjaciela. Był to piękny, wspaniały, odważny człowiek, który wiele zrobił dla Polski, wiele zrobił dla tego miasta. Był odważny, kiedy to było trudne. W latach siedemdziesiątych był uczestnikiem strajku sierpniowego. On razem z Maciejem Grzywaczewskim, później swoim szwagrem, sporządził na tej desce dużej własnym pismem te dwadzieścia jeden postulatów wielkiego sierpniowego strajku, który zmienił Polskę. Był internowany, wrócił do pracy dla Solidarności, był współpracownikiem Lecha Wałęsy. W wolnej Polsce był ministrem, wiceministrem kultury i posłem dwóch kadencji. Gdy zaczynaliśmy jeszcze nie opozycyjną, ale podziemną działalność, zaczynaliśmy ją, jednym z pierwszych naszych kroków był przed pierwszego maja siedemdziesiątego roku napis wykonany na murze przy trasie kolejki elektrycznej „Nie zapomnimy Katynia”. I Aram żył tą sprawą, żył tą tragedią i rozmawialiśmy na niecały tydzień przed tą tragedią. Cieszył się, że wreszcie będzie w Katyniu i osobiście odda hołd tym Polakom, którzy tam zginęli. Znamy finał. Aram odszedł. Żegnaliśmy go to najwspanialej, jak umieliśmy przed ośmiu laty. Nie zapomnimy słów arcybiskupa świętej pamięci arcybiskupa Gocłowskiego. I wiemy, żaden człowiek nie zasługuje jego szczątki na poniżenie, na brutalne z nimi się obchodzenie, na granie nimi, ale w szczególności nie zasługują szczątki tego wielkiego Polaka, tego dobrego człowieka. I mamy poczucie, że dzisiaj się dzieje wielka krzywda i będziemy o niej pamiętać. Pamiętamy. I mam nadzieję, że dzień osądu tych barbarzyńskich praktyk nie przyjdzie bardzo długo. Musimy się starać, żeby przyszedł możliwie jak najprędzej.
Posłuchajmy jeszcze raz Lacrimozy Krzysztofa Pendereckiego. Niech brzmi w tym lesie z naszym milczeniem. Prosiłabym, żeby tak od czasu do czasu te hasła naszego spotkania podnieść w górę. To moja prośba do osób, które trzymają transparenty. Na tych transparentach napisaliśmy: będziemy pamiętać. Napisaliśmy złoczyńcy, bo tak uważamy. Czynione jest zło. Czynione jest zło nie tylko nam. Zło, które nie doprowadza nas do żadnej prawdy. Jest czystym złem.
Potem przyjechaliśmy.
Też bywała jedna żandarmeria wojskowa. No. Że nie strzelają w ogóle, bo tutaj nie chcieli strzelać. No, tak wygląda. Bywają. Miasto obstawione, bo dwieście osób się powinno być rannych. Coś już nie się nie mieści.
Bardzo proszę Jacka Karnowskiego, prezydenta Sopotu, ale przede wszystkim przyjaciela Arama.
Moi drodzy, szanowna rodzino, e, tak, ja jestem tym przedstawicielem trochę młodszego pokolenia od Arama, jego kolegów, nie tylko z polityki, z boiska, dla których na zawsze Aram był wzorem i był dla nas, znajomość Arama była pewnym zaszczytem, bo wszyscy widzimy teraz tych pseudohistoryków, redaktorów, którzy piszą, jak to niektórzy byli odważni, jak byli za mało odważni. Bo teraz łatwo pisać o odwadze, łatwo pisać o tym, że ktoś nie był odważny. A Aram był rzeczywiście niezwykle odważnym człowiekiem. I dla nas, jego kolegów, przyjaciół, to był niezwykły zaszczyt, że mogliśmy z nim przebywać, z nim się śmiać, grać w piłkę, układać razem różne plany polityczne. To był naprawdę olbrzymi zaszczyt.
I dlatego dzisiaj, jako przedstawiciel też państwa, bo akurat z Pawłem jesteśmy przedstawicielami tego państwa, bo jesteśmy prezydentami miast, chciałem się zwrócić do innych przedstawicieli tego państwa, do policjantów polskiej policji, do wojskowych, do prokuratorów. Jesteście też przedstawicielami tego państwa, w którym żyjemy wszyscy, żebyście mieli świadomość, że bierzecie udział w haniebnym czynie wykonania ekshumacji wbrew rodzinie, wbrew temu, co postanowiła rodzina, z naruszeniem prawa, także prawa takiego katolickiego, bo też się teraz tak odwołujemy do narodu, do chrześcijaństwa, spokoju pochówku osoby niezwykłej, bohatera. To dla was powinien być bohater. On powinien być dla was przykładem odwagi, bo on był odważnym człowiekiem, kiedy ta odwaga, jak mówił Olek, naprawdę bardzo dużo kosztowała. To nie był odważny człowiek dzisiaj. To był odważny człowiek nie za pierwszej Solidarności. To był odważny człowiek, kiedy jeszcze nikt o tej Solidarności nie myślał. I dzisiaj tak często Aram mówił, że ma przyjaciół po różnych stronach sceny politycznej, także w PiSie. Dzisiaj ci przyjaciele zupełnie o nim zapomnieli, a może pamiętają, tylko się boją. Nie są na tyle odważni, jedną ideologię. I to jest najgorsze, kiedy człowiek kieruje się ideologią, a nie ideą. Ideologią fałszywą. Także jesteśmy tutaj jako przyjaciele Arama, ci młodsi, dla których był dla nas niezwykłym wzorem i warto, żebyście wy sobie przeczytali historię Arama Rybickiego i mieli lekką refleksję nad tym, gdzie was dzisiaj postawiono, bo trudno, żebyśmy my mieli do was pretensje, że was tu postawiono, ale was postawiono wbrew nam wszystkim, a przede wszystkim wbrew rodzinie.
Ja mam ogromną prośbę. Dzisiaj na stronach facebookowych przeczytałam bardzo przejmujący apel, który napisał Piotr Rybicki, bratanek Arama, syn Mirka. Piotrze, jeśli mogłabym cię prosić, Jacek Karnowski mówił, że jest młodszym pokoleniem. Wy jesteście tym pokoleniem dla nas bardzo ważnym. Nasza siła jest waszą siłą. Wasza siła nam dodaje sił. Trochę się zaplątałam. Piotrze, czy przyjdziesz do mikrofonu? Jeśli jest Piotr. Piotr Rybicki.
Dobry wieczór wszystkim. Chciałbym wam wszystkim podziękować za to, że, za to, że tutaj jesteście z nami i że wsparliście nas w tym proteście, ponieważ nie godzimy się z tym, co się tutaj dzieje i mam nadzieję, że, że ktoś zostanie pociągnięty do odpowiedzialności za to, co, co się tutaj dzieje, ponieważ jest to wbrew wszelkim wartościom, w które wydaje mi się, że wszyscy wierzymy. Dziękuję wam bardzo za przybycie.
Była lakrimoza. Bardzo się długo tutaj zastanawialiśmy, ale, ale wiemy, że Polska nie zginęła, a na pewno jeszcze Polska nie zginęła. Chciałabym, żebyśmy odśpiewali hymn. I proszę Państwa, potem myślę, że dla każdego z nas będzie ważna jakaś osobista chwila skupienia. To będzie miał ochotę zostać z lampionem w ten jeszcze jasny wieczór. A hymnem Polski chcieliśmy zakończyć nasze spotkanie. Mówił już to Piotr, ja to mówiłam na początku, ale wszystko można przetrwać, jak się ma was, jak się ma wsparcie prawdziwe. Nikt nas tu nie liczył, nikt nie sprawdzał, kto tu przyszedł. Stoi kordon policjantów. Trzeba przyznać, że bardzo kulturalny. Stoi kordon żandarmerii. Tacy młodzi, fajni ludzie, głównie panowie, ale są też tam panie. Ale jesteśmy tutaj. Tutaj dzisiaj było nasze miejsce. Trzymamy.
Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Do Poznania, do Szczecin Zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Do swej maci cały zapłakany, słucha jeno ponoć nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Proszę Państwa, jesteśmy na cmentarzu. Wydaje się, że powinniśmy odmówić modlitwę za zmarłych, wieczny odpoczynek. Ale nie. Myślę, że nie. Myślę, że każdy z nas może to zrobić indywidualnie. Myślę, że jednak Aram ma te wieczne odpocznienie gdzieś w jakimś dobrym świecie, a jego odpoczywanie ziemskie właśnie jest zakłócane. Dlatego nie będziemy się modlić przy akcie barbarzyństwa. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję w imieniu rodziny.
Tak stanął i myślisz, że też jest w stanie strasznie? Przybranie? Ale przybranie tam stoi ich tyle, że po prostu słabo się z wrażenia.
Szanowni Państwo, jest też gorąca prośba, że jeżeli możecie poświęcić trochę czasu, to zostańcie razem z nami. Ten akt barbarzyństwa jeszcze trwa i jeszcze trochę będzie trwała. Myślę, że spotkało się tutaj mnóstwo wspaniałych ludzi i wspaniałych znajomych i może po prostu cicho, szeptem porozmawiajmy sobie o lepszej Polsce i lepszym świecie, o takim, o którym marzył, myślał i tworzył i działał Aram. Zostańcie jeszcze z nami.
Dzięki, że jesteście. Dzięki.
Przepraszam. Jesteście za oceanem.
Marian, mam wolne trzy miejsca w samochodzie.
Skorzystam, witam.
I jeszcze ci powiem, żeby się nigdzie nie spieszył.
To dobrze, to stoimy, no, musimy jeszcze zwinąć.
Tak w ogóle. Tak. Pomo- pomogę wam z aktorówkę zwinąć.
No teraz na Stany idzie wszystko.
Jak?
Na Stany idzie wszystko.
Co na Stany?
No, transmisja.
Aha, rozumiem. No dobrze, dobrze, dobrze. Niech zobaczę, jak w Ameryce.
Dumę narodową.
Niech zobaczą w Ameryce, jak tutaj, kurczę, do czego zmusili tych chłopaków w mundurach.